Siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Age Początek. Witam was oczywiście jak zawsze Kalvador. I ostatnio skończyliśmy na tym, właśnie tutaj na tym poziomie w tych piwnicach zamku Redcliffe. Mam dalej zamiar zrobić właśnie misję fabularną właśnie związaną właśnie z zamkiem. I mam nadzieję, że coś tam Jowan pomoże, tak? Przy wykonyw-, znaczy przy dalszym etapie tej misji. Także mm, no. Mamy dwadzieścia cztery minuty, więc spokojnie. Trzeba dać radę, tylko niech się jeszcze ta gra wczyta. Okej, wszystko się wczytało, teraz trzeba iść na dziedziniec, tam będzie troszeczkę walki. Chyba mi się... Tak, będzie walka, bo będą mroczne pomioty.
Będzie łatwo.
To ożywieńca trzeba zabić, więc... O. Nie, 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 nie. Tego trzeba załatwić. Nie wiem, czy mi się uda. Nie. O nie, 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 nie. Dobra, gdzie tu jeszcze pomioty? Tam są. Będziemy szkielety.
Tylko jeden z nas.
Nie z tobą nie rozumiem, że
A mnie do grobu nie śpieszno.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Dobra, niech oni się tutaj leją, ja sobie zbiorę itemki. Może coś będzie z dropu. Boże, czemu takie do dupy itemy? O, okład leczniczy mi się akurat przyda. O, serpent. Może taka pogadanka mała z nim.
<clears throat>
Otworzyłeś bramy, to dobrze. Ja i moi ludzie nie możemy się już doczekać, by ujrzeć wreszcie naszego Arla. Wejdziemy do głównego holu razem? Musimy go utrzymać, nawet jeśli nikogo tam nie ma. Doskonale. Ruszajmy.
Dobra. Czyli potem tam jak się pogada, to trzeba tam zrobić pauzę. Znaczy no, po prostu część filmiku, tak. Yy, więc no możecie nawet no nie zauważyć, kiedy to będzie, więc... Nawet słychać demony. Te szepty.
To są nasi goście. To o nich mi mówiłaś, matko.
No.
Tak, Conorze.
Nawet. Nawet słychać, że przez niego przemawia demon.
A to jest ten, który pokonał moich żołnierzy. Tych, których wysłałem do odbicia wioski.
Tak.
A teraz się na mnie gapi. Co to jest, matko? Nie widzę dość wyraźnie.
To, to mężczyzna, Conorze. Taki jak twój ojciec.
Och, nie mogę już o nim słuchać. Poza tym wcale nie jest podobny do ojca.
Hm.
Spójrz na niego. Oddycha i nie zamierza umierać. Pamiętaj jednak, że mogę to zmienić.
O Jezu.
Conorze, błagam, nie rób nikomu krzywdy.
No to ładnie się dzieje.
Mamo? Co? Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Och, dzięki Stwórcy. Conorze, Conorze, słyszysz mnie?
Odejdź ode mnie, głupia kobieto! Zaczynasz mnie nudzić!
Uuu.
Na oddech Stwórcy!
Zdziwił się.
Co tu się stało?
Szary strażniku, proszę, nie rób krzywdy memu synowi. On nie... Nie!
A więc chłopiec stał się plugawcem i przerwał zasłonę.
Nie chciał tego zrobić. To wina maga, tego, który otruł Eamona. To od niego wszystko się za...
I zawarł z demonem umowę, by móc to zrobić? Głupie dziecko.
No, głupie dziecko.
To była uczciwa wymiana!
Hm.
Ojciec żyje tak, jak chciałem! Teraz mo...
Nikt mu nie będzie mówił, co robić. Nikt! <laughs>
Nie.
Cicho, stryju!
O Jezu.
Ostrzegałem cię, co się stanie, jeśli dalej będziesz krzyczał, prawda?
Jak owca.
Ostrzegałem!
Nie.
Ale nie unośmy się. Ten mężczyzna dostąpi oczekiwanej audiencji. Powiedz nam. A więc masz dobre, ale ojciec jest bardzo...
Nie.
Oczywiście, że chcę rozry...
Czujesz,
Także tutaj was rozwalę.
że coś się zbliża.
Bez litości!
Trzeba wszystkich pokonać.
Ostrożnie.
Dobra.
Dwa razy nie trzeba mi tego
Pokonani.
Tiganie!
powtarzać.
Tiganie, nic ci nie jest?
Już, już mi lepiej. Mój umysł znów należy do mnie.
No.
Błogosławiona niech będzie Andrasta. Nie wybaczyłabym sobie, gdybyś zginął. Proszę. Conor nie jest za to odpowiedzialny. Na pewno można go jakoś ocalić.
Conor nie jest już dzieckiem. To plugawiec.
Ty! Ty to zrobiłeś Conorowi!
Nieprawda! Nie przyzwałem żadnego demona.
Hmm.
Mówiłem już! Proszę, pozwól mi pomóc.
Pomóc? Zdradziłeś mnie! Ściągnęłam cię tu, byś pomógł memu synowi, a ty otrułeś mojego męża!
To ten mag, o którym mówiłaś? Nie wspominałaś przypadkiem, że zamknięty jest w lo...
Był tam. Myślałam, że padł już ofiarą tych potworów. Ktoś go musiał uwolnić. Przydać się nam?
Hmm.
Za to, co zrobił, powinien zostać stracony. Gdyby nie on, to wszystko...
Twoja dyskrecja pozwoli...
Ale ja...
Wiem, co musisz sobie o mnie myśleć, pani. Wykorzystałem twój strach, przepraszam. Ja nie miałem pojęcia, że do tego dojdzie.
Ojej.
Cóż, nie odrzucę jego pomocy. Jeszcze nie. A jeśli...
On nie zawsze jest demonem, którego widzieliście. Conor nadal...
Czy nie od...
Gdyby odkryli, że Conor ma w sobie magię, zabraliby mi go. Myśl...
Normalnie nie proponowałbym zabicia dziecka. Ale...
Nie chcę robić małemu krzywdy, ale...
Conor to mój bratanek.
Jest.
Co masz na myśli? Demon nie...
Nie fizycznie. Demon zbliżył się do Conora w pustce, gdy chłopak śni.
Więc...
Nie, ale mogę umożliwić to innemu magowi. Zwykle wymaga to pewnej ilości lyrium i...
Ale jeśli...
Lyr...
Więc...
Tak, a potem wyślemy innego maga do pustki. Ja nie mogę tam wejść, bo będę odprawiać rytuał. Może... Ja... ja roz...
Nie zgadzam się. Powinniśmy to zrobić.
Co?
A...
Magia krwi...
Możemy?
Kon...
To ty jesteś tutaj magiem, nie ja, przyjacielu. To ty miałbyś wejść w pustkę. Decyzja należy do ciebie.
Hmm.
Lyrium oraz więcej magów znaleźć można w kręgu maginów. O ile...
Rzeczywiście, o ile starczy nam czasu, powinniśmy bez problemu.
A co się stanie tutaj? Conor nie pozostanie bezczynny.
Dobrze.
Dobra, czyli trzeba iść do wieży. Przy okazji w wieży sobie sprzedam itemki. I przynajmniej troszeczkę zwolnię miejsca w ekwipunku, także Trzeba iść. Okej, coś mi ścięło. Znowu mi ścięło po prostu Dragon Age'a, więc yy, zacznę jeszcze raz. Dalej. Także... Mm, tutaj trzeba... Gdzieś to jest główne wyjście. Pierwsze piętro, dziedziniec. O. Tędy trzeba wyjść. Mm. Dobra, się zapiszę troszeczkę grę. I trzeba się udać do wieży magów, to wtedy przejdę się po Irvinga i tam właśnie jeszcze sprzedam przedmioty. Także, yy, no. Za moment się tam znajdę, mam nadzieję. Tak, ruszamy w drogę. I wieża kręgu. Znając życie, pewnie ktoś mnie zaatakuje po drodze. No. Tak myślałem. Tie. O nie. Ta... No dobra, nie będę nic mówił.
Dzięki Stwórcy, potrzebujemy pomocy. Zaatakowali nasz wóz, proszę, pomóż nam. Chodź ze mną, zaprowadzę cię do nich.
I tu już trzeba uważać, bo tu jest tak jakby chyba pułapka, więc zapisujemy grę i lecimy dalej. Hmm. No proszę, proszę.
Tu zginie szary strażnik!
Tak? Mam zginąć?
Czas się zabawić.
I tutaj pięć trzeba ich załatwić. Dobra, to tutaj sobie weźmiemy to. I trzeba to załatwiać przód.
Dość usiłowany.
Dobra, tutaj dalej.
Już.
Dobra.
Prowokujesz teraz.
Tutaj tego trzeba załatwić.
Muszę zwyciężyć.
I tutaj jest jeszcze jeden. No.
Zakończę.
Dobra, to na razie wystarczy. Tutaj Alistair się dostał. Ja sobie już pozbieram ze skrzyń, tam co trzeba.
Będzie łatwo.
Grzyb głębinowy, coś tu jeszcze. O, podróżnik.
Przyjaciele Rudej Jenny. O, proszę bardzo.
Mm. O, już myślałem, że obudzę się po drugiej stronie. Albo wcale, zależy jak na to patrzę. Co do tego nie mam wątpliwości. Ha, nazywam się Zevran, dla przyjaciół Zev. Należę do... Pewien małomówny jegomość ze stolicy. Nazywał się Logen czy coś. Mam pojęcia, jakie macie z nim zatargi. Pewnie to co zwykle. Poza tym nie, nie jestem wobec niego lojalny. Cóż, to sprawa między Logenem i Krukami oraz między Krukami i... Czy właśnie do tego nie dochodzimy? Nie miałem.
Dobra.
Gdybym zawiódł, byłbym... Co mam powiedzieć? Choć szanse na sukces w obecnej sytuacji. Jakby się zastanowić, czy...
Mhm.
Cóż, choć powiem w tajemnicy, że odprawa.
Tak.
Bystry z ciebie chłopak. Zgadza się. Dziwię się, że nie słyszeliście tu. O, pewnie. Tak postępuję. Niedokładnie. Byłem w okolicy, kiedy przy... A czemu nie? Nie płacą mi za milczenie. Lojalność jest bardzo in... Chodzi o to, że ja lubię żyć. A wy na...
Hmm.
Jestem bardzo... Ale to chyba nic dziwnego, prawda?
Co? Zabierasz z nami skrytobójcę? Czy to na... Hmm, no dobrze. Tak czy inaczej.
Dobra, Alistair.
To dobry plan, ale na twoim miejscu zwracałabym teraz większą.
Zawsze wa...
Okej, czyli już mamy sporo sojuszników. Brakuje nam jeszcze paru ludzi. Dobra, teraz trzeba tutaj troszeczkę z z zebrać itemków. I można ruszać dalej, bo mi przeszkodzili. Debile. Ym, ten odcinek chyba też troszeczkę dłużej potrwa, bo, bo tam będzie trzeba też się wybrać do pustki, a pustka troszeczkę trwa, więc no. Więc warto rozważyć tą kwestię. Aha, moja mamusia kicha. Okej, także no. Udajemy się do wieży. Ale już tą zasadzkę mamy za sobą, więc już to nas nie spotka. Jedynie co tam będą pojedyncze walki, nie wiem, z wilkami, tam z sylwanami, tam jeszcze z czymś tam. Dobra, do kwatermistrza.
Z pewnością potrzebujesz po tym wszystkim zapasu.
Dobrze, pohandlujmy. Yy, także tak. Yy, te itemki zostawi... Uuu, szty... dziewięć sztyletów to... Ładne itemki tutaj się nazbierało.
Boże, sporo tego jest. To są prezenty, nie prezenty. Ze skazą, kryształ. Dobra, mm, coś tu można kupić. Kadzidełko świadomości, słabszy balsam ciepła, zestaw do leczenia ran, przyda się. I coś tu jeszcze takiego ciekawego jest? No chyba nie. <clears throat> Dobra. Czyli to już można mieć za sobą. I teraz do Irvinga trzeba się przejść.
Zrobiłeś dla kręgu więcej, niż wymagał. Dziecko jest opętane, chyba że zamierzasz. Zgromadzę tylu magów, ilu zdo...
Okej, czyli załatwione. I teraz do zamku redcliffe. Szybko to poszło. Wystarczyło tylko <laughs> zagadać. No nie, no znowu! Mam nadzieję, że to handlarz. Kurde, nie.
Ach, kolega podróżnik! <laughs> Podobno to ostatnie przesłanie Stwórcy dla grzesznego świata. Ach, cud! Brak!
To ja cię załatwię. Proszę bardzo, sam tego chciałeś.
Zbijaj się, póki możesz.
Uuu, hu, hu, hu.
Musimy natychmiast uderzyć.
Kurde, nie! Nie! I nic z osiągnięcia! Nie, no po prostu nie wierzę. Cholera! Frajery jedne. Jeżeli mi nie zaliczy osiągnięcia, to ja się po prostu zabiję, nie? Muszę zdobyć to osiągnięcia, a właśnie to jest kurde najgorzej to zdobyć, no. Ja cię kręcę. Jak zwykle coś się musi zepsuć, no. Jak zwykle, no. Ja pierdziu.
Podobno nie mam pojęcia, o czym...
Coś tu jest.
Wszyscy i tutaj. Wio.
Natychmiast.
Czuję to.
Tak też zrobię.
Czekaj, coś tu jeszcze jest? Dobra, tu trzeba Morrigan teraz wziąć pod klucz. Na niego klątwę śmiertelności. A na tego trzeba jeszcze... O, dobra, i mogą wszyscy się ruszyć. Mm, Morrigan, chodź tutaj. Alistar tutaj dostanie tą tarczę. I pięć. Tutaj trzeba ich załatwić. Okej. Dobra, nikt mi nie padł, ale mam nadzieję, że... <clears throat> Ale mam nadzieję, że mi to po prostu nie zepsuje osiągnięcie, bo jak mi to zepsuje, to po prostu...
Robi się.
No nie wybaczę po prostu tej Morrigan i w ogóle tym wszystkim, no nie, w ogóle temu durnemu magowi. On mnie tak załatwił. Jezu. Właśnie tak to jest. Od razu się luźniej zrobiło. W ekwipunku. No to teraz się udamy do pustki. Mm. Trochę zostało nagrania, więc nie zaszkodzi, jak przedłużę trochę.
Jak dotąd nikt nie widział mag.
Nie mamy jeszcze wieści od kręgu maginów. Na razie Conor jest spokojny. Na razie jest na górze. Nie wiem...
Dlaczego nie dostało? Ja cię kręcę. Jeszcze raz do kręgu, serio. Chyba bez kitu będę musiał zakończyć odcinek przed pustką. Bo tak to nie widzę innego sensu.
Mm, jeszcze raz do kręgu. Po prostu nie wierzę. Nie no. No i mnie zaraz szlak trafi. Już trzeci raz.
To niebezpieczne czasy dla podróżników, co? Mamy dostarczyć wiadomość do zakonów Denerim. A ty? <laughs> Zdawało mi się, że powiedziałeś... Aha. Myślę, że uważ...
Hmm. Mm, kolektyw magów. Trzeci raz na tej samej trasie coś mnie spotkało, no nie?
Zrobiłeś dla kręgu więcej, niż wymagał tego obowiązek. Nie martw się, przygotowujemy się do walki.
Dobra, zaraz skończę.
Będziemy na miejscu, gdy przyjdzie pora.
Dobra, trzeba do niego zagadać.
Zrobiłeś dla kręgu... Dziecko jest opętane. Chyba że zamierzasz... Zgromadzę tylu magów, ilu zdoła.
Pierwszy zaklęciem Irvingiem z kręgu magów bardzo przejął się losem Conora i obiecał zabrać tyle magów, ilu zdoła i wyruszyć niezwłocznie do redcliffe, jak najszybciej spotkać się z magami kręgu w zamku redcliffe. Okej. Dobra, czyli dojdziemy do redcliffe i zakończę odcinek na dzisiaj. Także... Nie no, czwarty raz, no nie no, czwarty raz już coś się dzieje. Może, że mam nadzieję, że to handlarz. Nie, oczywiście całe pomioty. A wam tutaj damy, moi drodzy. Dobra, wszystko zrobione.
Będzie łatwo.
Także...
Zaczynajmy.
Gdzie tu dalej? O, tu. Nie no, kurde, jeszcze pułapka, tak. Tak, pułapka, po prostu świetnie. Dobra, zapis gry. Tutaj jeszcze się zrobi w razie czego zacięcia. I do zamku redcliffe ostatecznie.
Jak chcesz.
Zaraz zrobię zapis i w kolejnym odcinku udamy się do pustki. Tak, żeby uratować Conora. No a potem jeszcze, jeszcze będzie taka większa misja już dotycząca właśnie Redcliffe. Ale to już się, ale to już zobaczycie później. Także jak na razie ja kończę ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się i cześć!